Siemanko widzowie, zaczynamy vloga z Mistrzostw Polski w kimonach. Zaczynamy trochę od tyłu, bo nie było gdzie nagrać wstępu, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Pamiętajcie, aby subskrybować kanał, zostawić kciuka w górę, no i dać znać w komentarzu, co w ogóle myślicie o takim formacie. Także nie przedłużając, zaczynamy naszą zabawę. See ya!
Cztery, dwa, pięć minut, sześć.
Mogę nagrać.
Proszony do strefy dla zawodników. Jacek Bańczyk proszony do strefy dla zawodników.
Piotr Migza, Piotr Barczyński, proszeni do weryfikacji. Piotr Migza, Piotr Barczyński, proszeni o weryfikację.
Dawaj, dawaj, Oskar!
Pięknie, Karol!
Ekstra!
Piotr Migza, Piotr Barczyński, proszeni.
Siedem minut do końca, Oskar.
Pilnie proszę zawodnika Arkadiusz Sosnowski o pojawienie się w strefie dla zawodników. Arkadiusz Sosnowski, pilnie proszę o pojawienie się w strefie dla zawodników.
Piotr Migza, proszony o weryfikację. Piotr Migza.
Piotr Migza jest od nas, nie? Co? Piotr Migza jest od nas.
Marcin Fiedor.
Pilnie proszę zawodnika Arkadiusz Sosnowski o pojawienie się w strefie dla zawodników.
I jazda swoje!
Jędrzej Staniszkis oraz Konrad Piętkiewicz, proszę stawić się w strefie zawodnika. Jędrzej Staniszkis, Konrad Piętkiewicz.
cztery czterdzieści do końca, Oskar, i przegrywasz przewagą. Na spokojnie. Bardzo ładnie, super. Dół nic nie robi. Bardzo ładnie, Oskar, tak jest. Super. Dół nic nie robi. Bardzo dobrze. Super. Brawo. E
Paweł Szafran, pilnie proszony do weryfikacji.
Piotr Kadłubowicz proszony do strefy dla zawodników. Piotr Kadłubowicz proszony do strefy dla zawodników.
Ściągaj nogę, Oskar.
Zapraszam do dekoracji panowie Krystian Kwiecień, Bogdan Wróblewski, Paweł Steczkowski, Mariusz Wydo.
Wszystko jest okej, Oskar. Dawaj, dawaj, dawaj.
Paweł Szafran, pilnie proszony do weryfikacji.
Pięknie, ciasno go, ciasno.
Paweł Szafran, pilnie proszony do weryfikacji.
Super. Ekstra, Oskar.
Filip Dyrkacz proszony do strefy zawodników.
Na wykończenie.
Filip Dyrkacz.
Bardzo ładnie.
Filip Dyrkacz proszony do strefy zawodnika. Filip Dyrkacz.
Minuta trzydzieści do końca, Oskar.
Paweł Szafran, pilnie proszony do weryfikacji.
Jest po przewadze.
Paweł Szafran, pilnie proszony do weryfikacji.
Jest po przewadze.
Piotr Miksa proszony o weryfikację.
Uważaj na wstawanie, Oskar.
Filip Dyrkacz proszony do strefy zawodnika.
Uważaj, jak będzie wstawał. Minuta, Oskar, minuta. Uważaj, będzie chciał wstać. Oskar, ty góra. Oskar, góra. Pięknie, czterdzieści sekund.
Pierdolę. Dawaj, kurwa, dawaj! trzydzieści sekund. trzydzieści sekund, Oskar! trzydzieści sekund! Pięknie! dwadzieścia sekund, Oskar, góra! dwadzieścia, piętnaście sekund, Oskar!
Piotr Migda proszony o weryfikację. Piotr Migda.
Kurwa ma.
Piotr Migda.
Kurwa mać, dziesięć sekund.
Paweł Szafran pilnie proszony do weryfikacji. Paweł Szafran pilnie proszony do weryfikacji.
Po tej walce byłem totalnie wycieńczony, wymiotowałem i nie wiedziałem, jak wyjdę do kolejnej walki. Ta walka była naprawdę dla mnie bardzo ciężka i gdyby nie to, że pod koniec walki zainicjowałem atak, przegrałbym karą.
Kolego, mogę cię prosić? Kolego z obsługi, mogę cię prosić?
Druga walka trwała dosłownie dwadzieścia pięć sekund, także po niej nie byłem jakoś wycieńczony w przeciwieństwie do pierwszej walki, ale wiedziałem, że w finale mogę spotkać Marka Suśniaka, który jest bardzo ciężkim przeciwnikiem. Kulałem się z nim na rozgrzewce i powiedziałem mu do zobaczenia w finale. No i moje słowa się ziściły i tak się stało.
Arkadiusz Ścięgosz, drugie miejsce, Bogdan Jelonek i Rafał Miłek, trzecie miejsce. Zapraszam Radosław Kasprzak, Arkadiusz Ścięgosz, Bogdan Jelonek, Rafał Miłek. Zapraszam.
Arkadiusz Załuski proszony o pilną weryfikację. Arkadiusz Załuski. Arkadiusz Załuski proszony o pilną weryfikację.
Maras, wracamy, spokojnie.
Arkadiusz Załuski.
Przemysław Palenica, Tomasz Cis do strefy do zawodników.
Nie, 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 nie.
Arkadiusz Załuski, pilne wezwanie do weryfikacji. Arkadiusz Załuski.
Dobrze, Mareczku, dobrze. Dobrze. Uważaj.
Arkadiusz Załuski, pilnie wzywany do weryfikacji. Arkadiusz Załuski.
Co to za A D C C?
Aleksander Jabłoński i Paweł Wadas, trzecie miejsca. Zapraszam Sebastian Walczycki, Tomasz Rytter, Aleksander Jabłoński, Paweł Wadas.
Arkadiusz Załuski, ostateczne wezwanie do weryfikacji.
Uważaj, Maras, na to! Uważaj, to nie może być... Nie dawaj mu z pięćdziesiąt tego łapać! Wbi...
Panowie Sebastian Walczycki, Tomasz Rytter, Aleksander Jabłoński, Paweł Wadas. Zapraszam na podium.
Bardzo proszę zawodników walki
Wbij tą stopę do środka mocno! I nie dawaj mu tego już łapać! Maras, złap ten rękaw, przenieś stopę na drugą stronę i normalnie go bój... I dawaj prze... Nie dawaj mu tego, nie dawaj mu tego! Ciasno! Maras, ciasno! Nie odwraca się! Nie daj mu się odwracić! Nie daj mu się odwracać! Byle nie poszedł brzuchem do ziemi. Maras, plecki mogą z tego być! Trzymaj mu ten rękaw!
Bardzo proszę zawodnika Rafał Sawiniec o podejście do punktu weryfikacji. Rafał Sawiniec, proszę o podejście do punktu weryfikacji.
Maras, nie, nie! Skup się na górze! Maras...
Ile Marek może mieć lat?
Na treningu. Ej, ile masz lat?
Jak puści, to mu atakuj plery, Maras! Chuja tam będzie!
Zajęłbym, bo też do trenera.
Nie, uważaj na to od razu!
Ile mam tyle lat?
Nie, niech ci nie łapie ciasno stopy z tego pięćdziesiąt.
Nie no, ale Marek jest chyba lepszy, młodszy od Marcina, nie? Marek jest młodszy od Marcina. Nie, Marcin ma trzydzieści siedem, nie?
Nie, brzuchem do ziemi nie idzie! Spychaj mu to! Uważaj! Nie, stopa ma nie być ciasno!
Do dekoracji zapraszam panowie Master cztery purpurowe pasy osiemdziesiąt dwa kilogramy.
Stopa jest cały czas napięta!
Pierwsze miejsce Tomasz Szturma, drugie miejsce Bartłomiej Sonik, trzecie
Nie, nie dawaj mu napinać tej stopy, Maras! Nie dawaj mu napinać tej stopy! Maras, za luźno, za luźno! Za luźno! Złap ten kołnierz, wepnij tą stopę do góry, spychaj mu te giry i spróbuj przechodzić. Maras, jak będzie okazja, wymiksuj się i wstań do góry.
Proszony o pilne stawienie się w strefie
Wstawaj do góry bez tego pięćdziesiąt! Wstawaj do góry bez tego pięćdziesiąt! Obroń tej nogi cały czas. Wy, wy, wywalaj stamtąd i przechodź normalnie. Wy, góra, Maras! Wy, wyciągaj girę i góra! Nie dawaj mu tego! Nie dawaj teraz, Maras! Maras, ciasno! Teraz! To jest dobra pozycja! Ciasno! Ciasno, Maras! Przejdziesz to teraz! Przejdziesz to teraz! Maras, dobrze, będzie dobrze! Wy... Sproluj girę i przechodzisz! Ciasno tam łeb trzymaj!
Panowie czarne pasy, Master dziewięć dziewięć.
Ale przechodź, Maras, jeszcze! Dobrze! Dobrze, skończyliśmy! Dobrze! Nasze to jest! Na, dobra, Maras, ubieraj, nasze to jest! Nasze to jest!
Jest, pro... Jest zesmaszowany na koniec.
Nie powinna być tam przewaga za drugi, drugi atak na
Krzysztof Hamecki proszony o podejście na stanowisko weryfikacji.
Nie po mojemu
Krzysztof Hamecki.
Ja wiem, ale pytam.
No ale mam nadzieję, że ostatnia tą akcję zaznaczy, nie? Nie no, Maras to jest nasze. Eee, kurwa.
I w ten sposób, po bardzo ciężkim finale, zostałem mistrzem Polski czarnych pasów. Generalnie nie myślałem, że uda się zajść tak daleko ten finał. Generalnie zepsułem ostatnią akcję, powinienem wstawać na sweepa zamiast iść po tą rozporówkę, tak to byłaby czysta wygrana i w ten sposób zostałem mistrzem Polski czarnych pasów. Generalnie chciałem to odhaczyć, bo uważam to za bardzo fajne osiągnięcie. W Polsce panuje kultura treningu w kimonie, także dobrze po prostu mieć taki start, żeby wygrać zawody na poziomie czarnych pasów i myślę, że to się przełoży na późniejsze seminaria. Jeśli podobał Ci się taki odcinek, koniecznie zostaw kciuka w górę i subskrybuj kanał.